Jak on to czytał? Kiedyś w latach 80. w programie Polskiego Radia, w programie pierwszym, pan Gustaw Lutkiewicz czytał książkę, powieść François Rabelais'ego Gargantua i Pantagruel. Jak on to czytał? Po prostu niezapomniane przeżycie, które pamięta się na zawsze. Wspominając ten tekst, to słuchanie czytania pana Gustawa Lutkiewicza, tym razem czyta dla was Klub drugiej kawy. François Rabelais, Gargantua i Pantagruel. François Rabelais, Gargantua i Pantagruel. Księga pierwsza. Żywot wielce przeraźliwy wielkiego Gargantui, ojca Pantagruelowego, niegdy skomponowany przez mistrza Alkofrybasa, abstraktora piątej esencji. Księga pełna pantagruelizmu. Do czytelnika. Przyjacielu, coś jął się tej księgi. Wszelki smutek chciej rozpędzić z czoła i czytając, nie gorszyć się zgoła. Zła tu nie masz niż szpetnej mitręgi, choć nauczyć niewiele was zdoła, jeno śmiechu da nieco czasami. To lekarstwo najlepszym się zda mi na zgryzotę, co sercu dopieka. Lepiej śmiechem jest pisać niż łzami. Śmiech to szczere królestwo człowieka. Żyjcie w weselu. Rozdział pierwszy. O genealogii i starożytności rodu Gargantui. Ku poznaniu genealogii i starożytności rodu, który wydał nam Gargantuę, odsyłam was do wielkiej kroniki pantagrueliańskiej. Z niej dowiecie się obszerniej, w jaki sposób olbrzymy zrodziły się na tej ziemi i jako z tych w linii prostej począł się Gargantua, ojciec Pantagruela. Owo niechaj was nie mierzi, iż na razie pominę te sprawy.
Mimo iż rzecz jest taka, że im szerzej by ją rozprowadzić, tym więcej udałoby się waszym wielmożnościom, jako zaświadcza autorytet Platona in Filebo et Gorgias i Flakka, który powiada, iż niektóre gawędy, a ta jest niewątpliwie w ich rzędzie, tym bardziej są ucieszne, im częściej się je powtarza. Dałby Bóg, aby każdy znał tak pewnie swą genealogię od Arki Noego aż do naszych czasów. Tak rozumiem, iż wielu jest dziś na ziemi cesarzów, królów, diuków, książąt i papieży, którzy wiodą się od niejakich bosiaków i chamów. Jako znów na odwrót wielu jest dziś dziadami w przytułkach, w nędzy i plugastwie, którzy poczęli się ze krwi i z rodu wielkich królów i cesarzów. Zważywszy zadziwiające przeobrażenie królestw i mocarstw asyryjskiego w medyjskie, medyjskiego w perskie, perskiego w macedońskie, macedońskiego w rzymskie, rzymskiego w greckie, greckiego we francuskie. Aby zaś wam dać wyobrażenie o mnie, który tu mówię, to mniemam, iż pochodzę od jakiego bogatego króla albo książęcia dawnych czasów. Nie zdarzyło się wam pewnie spotkać człowieka, który by większą ode mnie miał ochotę zostać królem albo bogaczem, żyć sobie suto, nie pracować, nie kłopotać się i dobrze opatrywać swoje przyjacioły i wszelkie godne a uczone ludzie. Ale tym się pocieszam, że na tamtym świecie otrzymam to wszystko, ba, nawet więcej niż bym obecnie śmiał pragnąć, za czym i wy taką albo i lepszą nadzieją krzepcie się w niedoli i pijcie smacznie, jeżeli macie co. Wracając do materii, powiadam wam, iż dzięki szczególnej łasce niebios zachowała się nam genealogia starożytnego rodu Gargantui, bardziej zupełna niż jakakolwiek inna, z wyjątkiem Mesjaszowej, o której nie mówię, jako iż mi to nie przystoi. To też diabły, to jest świętoszki i okapturzone łby, sprzeciwiają się temu, a znalazł ją niejaki Jan Odo na swej łące w podle Galeńskiego wzgórza poniżej Oliwy, idąc ku Narsaj. Tam, gdy kazał kopać rowy, trafił rydel kopiących na wielki sarkofag z brązu, długi bez miary, tak iż nie znaleźli jego końca, szedł bowiem daleko, aż poza śluzy Wieny.
Skoro go otworzyli, wówczas w pewnym miejscu, w którym był wyryty i wyobrażony kubek, dookoła zaś niego wypisane było etruskimi głoskami. Hic bibitur. Znaleźli 9 flaszek w takim porządku, w jakim ustawia się kręgle w Gaskonii. Ta, która była w środku, mieściła dużą, tłustą, pękatą, omszoną, zmurszałą książeczkę, silniej, ale niewdzięczniej woniejącą niż róże. W tej znaleziono rzeczony rodowód, wypisany kursywą, kaligraficznym pismem, nie na papierze, nie na pergaminie, nie na wosku, ale na korze wiązu. Tak wszelako litery były zużyte od starości, iż ledwie można było rozpoznać trzy obok siebie w rządku. Za czym przywołano tam i mnie, chocia tak niegodnego, i zużywszy wielki zapas szkieł, posługując się sztuką, za pomocą której da się czytać niewidoczne litery, o czym poucza Arystoteles, wyłożyłem je, jak to ujrzycie, pantagruelizując po trosze, to znaczy przepijając do smaku i czytając o niesłychanych czynach Pantagruela. Na końcu książeczki znajdował się traktacik zaintytułowany Fidrygałki faszerowane. Szczury i mole, albo, abym zaś nie skłamał, inne złośliwe bestie, nadżarły sam początek. Resztę zamieściłem poniżej przez cześć dla starożytności.